Mamy jedną z nieruchomości. Tutaj oto ten budyneczek. Trudno powiedzieć, co tam w środku zastaniemy, ale już jak widzimy, sama elewacja czy płot zniechęca do tego, żeby inwestować w takiej okolicy, tym bardziej, że mamy ulicę Głogowską, gdzie sama ta ulica zniechęca do zamieszkania w tej okolicy, no bo to hałas, smród. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce na inwestowanie, no ale zobaczymy, co zastaniemy w środku. Chodź. Mam wrażenie, że tu zimniej niż na dworze. Ale ciekawie, wszystkie pokoje przechodnie. Parkiet na podłodze.
To jest opcja, żeby kupić całą kamienicę, nie?
No, chyba tak. I od nowa wszystko postawić. Dobrze, ja tu stąd idę, bo mi zimno. I jak już zwróciłem uwagę, właściwie każda decyzja, każdy element twojej rozmowy z potencjalnym sprzedawcą może mieć wpływ pozytywny lub negatywny na całą transakcję. Nie wiem, czy zauważyłeś, w jaki sposób ja rozmawiam, czy to z pośrednikami, czy z samymi sprzedającymi. Zauważasz te elementy tej rozmowy?
Tak. Są inne. Są inne rozmowy z pośrednikami, są inne ze sprzedającymi.
A jak byś ocenił swoje rozmowy dotychczasowe? Czy jest coś, nad czym popracujesz i coś, co zmienisz, obserwując?
Przede wszystkim bym nie rozmawiał w ten sposób na pewno z pośrednikami. Jeszcze nie tak przekonywująco, takich bardziej trybem przypuszczającym pewnie bym tak operował.
A sama otwartość i jakby podejście.
Otwartość. Ja jestem z natury otwartym człowiekiem, ale no faktycznie tutaj czasami aż bardziej, no jeszcze bardziej tutaj podkreślałeś sprawę, jeśli chodzi o otwartość.
Mamy tu panią agentkę, która już wprowadziła nas do mieszkania. Już została podpisana umowa o pośrednictwie, a jeszcze nawet nie przeczytaliśmy jej do końca. I to jest podstawowy błąd. Ale gdy mamy tak dobrego pośrednika jak pani Małgosia, no to niestety, no cóż, trzeba doczytać do końca. Cześć Patryk.
No witamy ponownie. <laughs> Pytanie ja mam do Ciebie tym razem. Powiedz mi, jak to jest z remontem tego mieszkania? Czy faktycznie trzeba wyremontować w tak dobrym standardzie, tak dużym na metrze za 1000 zł? Czy to od czego to zależy?
To znaczy ten 1000 to nam wynikał z naszych jakichś tam racjonalnych kalkulacji.
Mhm.
Gdy zrobiliśmy sobie dokładny kosztorys remontu, krok po kroku w tabelce, pamiętasz?
Mhm.
Każdy element wypisaliśmy, czyli każdy kontakt, każdy przełącznik, potem listwę, każdy metr ściany, obrobienie jej, pomalowanie, czy zrobienie gładzi, zrobienie płytek.
Tak.
To summa summarum gdzieś tam na koniec nam wyszedł wynik, że fajnie byłoby włożyć około 1000 zł w każdy metr kwadratowy danego mieszkania. Czy to będzie standard bardzo wysoki? To chyba ja bym nie powiedział, że nie. To będzie taki standard, który będzie gdzieś plasował się w czołówce, ale on będzie jeszcze w miarę rozsądny, jeśli chodzi o kieszeń, tak? Żeby finalnie i klient był zadowolony, no i ty, żebyś dobrze zarobił na tej nieruchomości, nie?
Mhm. Okej. A jak to jest przy tym przeliczeniu? Im większy metraż mieszkania, bo zawsze rozumiem, że przy remoncie najwięcej zapłacimy za kuchnię i za łazienkę.
Mhm.
Czy za łazienkę ogólnie chyba najwięcej. Tak? Czy jak to wygląda właśnie?
Słuchaj, to są trzy takie podstawowe składniki, jeśli chodzi o remont mieszkania. Po pierwsze to są gładzie, jeżeli mamy robić, tak? Sufity.
Następne to są podłogi.
Mhm.
Potem są faktycznie kuchnia, łazienka. To są cztery takie najdroższe składniki. Okna jeszcze dochodzą do tego. Pytanie, czy te okna są wymienione, czy nie.
Mhm.
Ale to one decydują o tym, ile ten remont kosztuje i z jakich elementów wykonany jest dany etap remontu.
Mhm.
Bo można skupiać się na droższych, na tańszych, ale to wszystko ma potem wpływ na wynik.
Mhm. Czyli w takim razie im większe mieszkanie, z tego co kojarzę, to tym lepiej, bo będzie kosztowało jakby na metrze taniej taki remont.
Tak, bo na pewno wielkość.
I potem to się zrelacjonuje do sprzedaży, nie?
Tak. Jeżeli chodzi o łazienkę, o kuchnię, to przecież one nie rosną zazwyczaj
Zawsze łazienka i kuchnia jest tylko jedna.
jedna. I nie rośnie wprost proporcjonalnie do wielkości mieszkania.
Aha, aha.
Więc jak najbardziej te pozostałe składniki, jak sufity, ściany, podłogi, to one będą jak najbardziej cenowo wyższe, ale no.
Okej.
A powiedz mi, bo ty mówiłeś o tym, że wieżowce cię przerażają, że sobie nie bardzo wyobrażasz, jak to może być, ale wieżowce też jak najbardziej sprzedają się.
Tak. No właśnie w wieżowcach jeszcze mieszkanie nie oglądałem z tego tytułu, tak jak mówisz, mnie przerażają, no bo obawiam się, że no co, winda się zepsuje i ktoś będzie musiał drałować na 14 piętro.
No dobrze, ale wolałbyś kamienicę od wieżowca?
Chyba tak.
Tak?
Na tą chwilę tak.
Na tą?
W wieżowcach też, bo obawiam się tego, że mieszkanie będzie klitką.
Którą kamienicę? Tą u Sędziny, którą oglądaliśmy?
To może nie. <laughs> Wyremontowaną elewacją z wyremontowanymi czynnikami zewnętrznymi.
Czy pamiętasz tego pośrednika 3 mieszkania wcześniej i z tym mieszkaniem, gdzie azbest był?
Tak.
<laughs>
Tak, tak. No to jakby to może nie odzwierciedla.
Kamienice niosą za sobą wiele niespodzianek i na pewno wieżowce mają tych niespodzianek mniej.
Mhm.
Jeżeli chcesz inwestować w kamienicę, to naprawdę trzeba dobrze, rozsądnie przemyśleć temat, bo no, można się niestety zawieść.
Mhm. Ale wieżowce z kolei mam takie wrażenie, że mieszkania są bardzo niskie w tych wieżowcach.
Niższe na pewno niż w kamienicach.
Dużo niższe niż w ogóle standardowo.
Ale za to wiele mieszkań jest wysoko i jest wspaniały widok. Pomyśl, jaki widok może być z 14 piętra, z 9.
Aha, no właśnie, no właśnie. Okej.
Ja mieszkałem parę lat na 9 piętrze i uważam, że to naprawdę były fajne czasy.
Mhm, mhm. Dobra, no to jestem ciekawy, bo właśnie będziemy oglądać mieszkanie w wieżowcu i zobaczymy. <laughs>
To mieszkanie jest dosyć istotne, żebyśmy zapamiętali, bo niby jest aneks kuchenny i jest pokój przejściowy, ale ten pokój może stanowić jakby rolę tutaj salonu i jakby nie będzie tu przeszkadzać, że z tego pomieszczenia sobie możemy wchodzić do tego pokoju albo do aneksu kuchennego, chociaż zazwyczaj takich nieruchomości to powinniśmy unikać, jeżeli jest pokój przejściowy albo aneks, bo
Ale specyficzny układ, ale właśnie funkcjonalny. To jest ciekawe.
funkcjonalny, nie jest jeszcze źle. Trzeba pamiętać tylko, że w pokoju obok, który jest wydzielony, jest mało światła. Możesz tam zapamiętać to, skamerować, bo jest balkon niby, ale nie ma okna i to sprawia, że ten pokój jest ponury.
Ja już jestem tutaj pod blokiem, która to była klatka. 13, tak? Okej, dobrze. Dziękuję. Do usłyszenia.
Jakie to mieszkanko?
59 metrów. Dwa pokoje, można przerobić w trzy pokoje. Okna drewniane.
Które piętro?
Czwarte.
No dobrze. A te drzwi do czego są?
No sobie też. Proszę?
Te drzwi do czego są?
To kiedyś był pokój też przejściowy.
A, przejściowe to.
Myśmy tam dostawili tą ściankę.
Którą? A, tutaj.
To jest zostawione.
A tutaj jak wejdziemy sobie do tego pokoju, nie pamiętam, to tutaj była taka wnęka jeszcze.
Aha. A, rozumiem.
Coś takiego. Jak tutaj można to na trzy pokoje przerobić właśnie? Tutaj jak to było?
Tam sypialnia, gdzie kuchnia?
Oho, oho.
Tu sypialnia, czyli dwa.
Oho.
No i tu taki aneks kuchenny jest taki duży.
Aha, i to był ten dwór. Oho, oho.
Ale wtedy ściankę najlepiej tu postawić. Gdzie jest, tylko przedłużyć ją tam do... No albo jak to tam był. No tu można zrobić z tego sypialnię, czy tam pokój, prawda?
Można byłoby tak zrobić.
I tam mamy jeszcze junkersy, tak, ale to będzie gdzieś tam wymieniane, nie?
No Unia zakazuje, żeby to...
Mhm, mhm.
Tak, to kiedy jest, żeby...
Jak ze wszystkim.
No.
Najpierw pomysł, a realizacja.
No i tam łazienka jeszcze nie.
Łazienka oddzielny Junker taka zrobiła. To światła nie.
A, nie ma. I ogólnie do
No.
wyciszania. Teraz to się wełnę mineralną stosuje. Ale ciężka sprawa. Bo to już nawet... No a dodatkowo jest skosy. No to jest ostatnie piętro. Klatka jest dosyć zniszczona. Schody są drewniane.
No, no, no.
To nie mamy tutaj nic, co by mogło zachęcić potencjalnego nabywcę. Bo my to pod inwestycje kupujemy.
No dobrze, no to co, to dzień nasz dzisiejszy dobiegł końca.
No, niestety.
Ciemno, zimno, trzeba wracać do domu.
No, fajnie było, już się skończyło.
Jak widać, na każdym spotkaniu uczymy się czegoś nowego, prawda? Nie dość, że musimy wychodzić ze swojej strefy komfortu, to jednak no, ta współpraca, przynajmniej ze mną, to nie tylko wylewanie zimnej wody na głowę, ale czasem popychanie, żeby wychodzić z tej strefy komfortu, robienie czegoś, czego normalnie byś nie zrobił.
Tak, tak.
I to nie jest tak jak na warsztatach, gdybyś pojechał tam załóżmy do innych szkoleniowców, chociaż im nie ujmując, ale to jest całkowicie inny rodzaj warsztatów.
No.
Tutaj ja nie mówię ci, zrobiłbyś tak, zachowałbyś się tak, tylko po prostu wchodzimy i ja ci pokazuję i się zachowujemy, tak?
I się zachowujemy. <laughs> Odpowiednio do sytuacji.
Jeżeli trzeba, jeżeli twardo trzeba z facetem, to twardo, jeżeli miękko z kobietą, to miękko, tak? Jeżeli trzeba schlebić, to schlebiamy, jeżeli trzeba, to naganiamy, jak trzeba negocjować, to negocjujemy.
Jeżeli trzeba naganić, to też naganiamy. Tak, tak. No to tak jak mówisz, ja wcześniej szukałem, od kwietnia już zacząłem się zajmować tym tematem. Szukałem odpowiedniej osoby, która mogłaby mi pomóc. Oglądałem niektóre szkolenia i wszędzie była wiedza teoretyczna, ale szukałem kogoś, kto mnie tak naprawdę poprowadzi właśnie za rękę i nie mogłem kogoś takiego znaleźć.
Mam nadzieję, że chociaż odrobinę spełniam twoje oczekiwania.
No i w tej chwili jakby wszystko wiedzie ku dobremu końcowi.
Odrobinę.
Zobaczymy efekt finalny, ale póki co jest tak, jak miało być.
Znaczy, z tym efektem to jest tak, że już byśmy mogli dzisiaj decyzję podejmować o kupnie nieruchomości, bo było kilka fajnych, ale sztuką jest, żebyś, gdy podejmujesz decyzję o zakupie, był w 100% przekonany, że na niej zarobisz.
Było, było.
Ja taką gwarancję ci dawałem i wtedy podejmiemy tą decyzję.
Tak.
Kiedy po pierwsze ty całą teorię przerobisz, kiedy zmierzysz się w praktyce z różnymi działaniami i będziemy w 100% pewni, że na tym zarabiamy.
Dokładnie. Ja troszeczkę też bardziej emocjonalnie do tego podchodziłem. Już chciałem kupić, już, ale faktycznie tutaj może jest za wcześnie jeszcze. Jeszcze trzeba dużo innych aspektów przerobić, żeby tak naprawdę być w 100%, albo zbliżyć się do tych 100% pewności co do inwestycji.
Mamy jedno fajne mieszkanie na 14 piętrze, bardzo mi się podobało, widok na Poznań piękny, w wieżowcu. No ale tam mamy pośrednika, który boi się przekazać cenę taką, no może teraz przekażę po naszej reformacji, bo żeśmy zreformowali.
Może przekażę.
Mamy pana ze Swarzędza, właściciela jednej nieruchomości tutaj. Może z nim dobrą wódkę się wypije.
Tak jest, no.
Będziesz ty pił, bo ja to nie piję. <laughs>
Liczę na to.
No i może coś fajnego z tego wyjdzie, tak?
No i jest jeszcze pierwsze mieszkanie, ale no tutaj tak samo układ, tak, z końmi na ścianie.
Z końmi na ścianie.
Układ tutaj jest różny, nie wiadomo, co można zrobić, czego nie, czy aneks. No to jest jeszcze kilka pytań już, które na drugim etapie po zakupie mieszkania będzie można sobie przerobić.
No dobrze, dobrze. Przypomnij mi, jak ty trafiłeś na moje warsztaty? Z YouTube'a?
Z YouTube'a, tak.
Z YouTube'a.
Przeglądałem różne szkolenia właśnie, po prostu byłem ciekawy, jaki jest rynek, szukałem takiego szkoleniowca, który Mi zaoferuje to, czego chcę tak naprawdę, no i natrafiłem na ciebie.
No dobrze, no i cóż, niestety taka moja rola, muszę teraz prowadzić Patryka i także innych, których serdecznie pozdrawiam za rękę.
I tak się zatrzymałem.
No i miejmy nadzieję, że coś dobrego z tego wyjdzie. Tylko nie spieszymy się, bo mamy czas również na zdobycie wiedzy, na zastosowanie tego wszystkiego w praktyce.
Mamy czas.
No więc myślę, że zbliżamy się do celu drobnymi kroczkami.
Tak.
A Was zachęcamy do obserwacji naszych poczynań.
Dokładnie. No to powodzenia.
Życzcie powodzenia Patrykowi. Życzcie powodzenia.
No, dzięki.
To wszystkiego dobrego, Patryk.
<laughs> Ja nie jestem przesądny, powiem dzięki.
No to super, bardzo mnie to cieszy.
<laughs>